Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Medieval Dynasty. Dotarliśmy razem z Alwinem do tutejszej wioski leśnicy, gdzie ma być Gizela. Zobaczymy, co nam powie, co chce w zamian za, nie wiem, tutaj nauczenie go polowania, czy coś w tym stylu. Zaraz się jej zapytamy, co by chciała. Gizela, hmm, czego chcesz? Witaj, mój przyjaciel Alwin chciałby kupić od ciebie łuk. Czy twój przyjaciel zapomniał języka w gębie? Nie, oczywiście, że nie, po prostu jestem większym gadułą. Oboje natychmiastowo działacie mi na nerwy, jesteście idealnie dobraną parą. Może skończymy wreszcie ten bełkot, chłopcy, i przejdźmy do sedna sprawy. Co was sprowadza? Pokaż nam swoje towary. Dobrze, w końcu trafię w sedno, a teraz dobijmy targu. Doskonale. Eee, porozmawiaj z Alwinem. Gdzie on jest? Został na zewnątrz i blokuje mi wyjście ekstra. No nie wierzę. Może wejdę gdzieś tu w głębiej, tam spróbuję wejść, może czy coś. Typie. To ja tutaj załatwiam. Dobra, udało się. Myślę, że będę musiał teraz wrócić i zmienić ubranie. Wydawała się zirytowana, prawdopodobnie dawno niczego nie zabiła, albo nikogo. Ona wzbudza grozę, prawdopodobnie zjada niedźwiedzia na śniadanie. Cóż, masz już łuk, doświadczenie przyjdzie wraz z praktyką. Masz, weź je. Te kilka strzałów z tych, które kupiłem, z twoją pomocą znowu. Żaden problem, bywaj. O, wypuścił mnie. Poczekaj do następnego dnia, czyli to dla nas to już będzie w ogóle kolejna, kolejny sezon. Ja wracam w tym momencie do chałupy, bo kupiłem sobie w międzyczasie świnki dwie, małe i trochę żarcia dla nich, bo nie pamiętam, z czego tam się robiło jedzenie dla świnek, znaczy ogólnie dla zwierząt. Więc kupiłem sobie dziesięć na początek tam sztuk tego jedzenia. Przy okazji przejdę się, zobaczymy, czy w Denicy mają jakieś proste zadanie dla nas. To może akurat udałoby się zrobić. No i trzeba będzie zobaczyć, jak tam te świniaki się zadomowiły. Ogólnie dwa młode kupiłem, bo w sumie jestem teraz bez kasy. Trzeba by było na czymś kasę zrobić, nie wiem, na narzędziach może porobić narzędzie. W sumie zobaczmy, ile mam punktów technologii, jeżeli chodzi o budowanie. cztery tysiące, czyli do kopalni jeszcze trochę brakuje. Hmm. A coś nam się tu odblokowało, tak? A, magazyn żywności dwa odblokował się, no spoko. No, jeszcze trochę i stodoła też będzie. Widocznie coś tam obrobili ludziki ode mnie. Hmm. Zobaczmy, a jak to jest z tym zarządzaniem świniakami? Zobaczmy. Ja muszę ustawić im produkcję tego gnoju? Tak. <laughs> Tak, muszę ustawić. Ale chyba nie mają na razie co jeść, więc produkcja jest, widzę, zerowa. Albo te małe nie robią w ogóle? Nie ma z nich pożytku? Hm. No dobra.
Trzeba skoczyć do chałupy. Przy okazji zahaczając o tą dynicę. Zobaczymy co. Zobaczymy, co to tam za misję ktoś chce, żeby zrobić dla niego. O, chyba nawet widzę już. Tak dobrze patrzę? Tak. Dobrze patrzę. Zobaczmy, co to za zadanie będzie. Jak coś prostego, tak jak mówię. Machnie się teraz i może jakieś punkty technologii wpadną. Nie zauważyłem, czy my możemy robić stracha na wróble. Zbierz. Nasiona buraka, żelazny młotek. A co to tu robi? Ale to jest jako kradzież, czy nie? Gustowne buty, nasiona kapusty czterdzieści. A czy to jest może z okazji tego, że jest Halloween? A w sumie nie zwróciłem uwagi tak naprawdę. Po nocy nie łaziłem, żeby na coś wpaść, więc do końca nie wiem. Aha, no zobaczcie, że faktycznie dopiero teraz zwróciłem uwagę, że one nawet tutaj widzę w mieście stoją. Dosyć duże bonusy w takim razie, jak tyle nasion dali. Co byś chciał? Przydałaby się twoja pomoc. Myślę o powiększeniu swoich pól, ale w okolicy jest za dużo drzew. Czy mógłbyś się dla mnie <laughs> wyciąć? Jasne. Ile on chce, żeby wyciąć tych drzew? E, dziennik. dwadzieścia drzew trzeba ściąć. Strach na wróble. Mikstura nocnej wiźli, udźwigu, możliwości. Nieźle. Dobra, to zetnę to tak o dwadzieścia drzew i pójdę na chatę. Proste zadanie. To kurde, to ja muszę się rozglądać za tymi tymi strachami na wróble. Nie zwróciłem na nich wcześniej uwagi. Mój błąd. Ciekawe, czy było jakieś specjalne wydarzenie związane z tym. W sumie faktycznie, że była aktualizacja. Ja nie zwróciłem uwagi. Dobra. Drzewa odrosną albo nie, już mnie to mało obchodzi. Już nawet nie będę tu kombinował, żeby coś z nich porobić. Bo zbytnio na to czasu nie mam. Dobrze, że nawet nie muszę do niego wracać, tylko zetnę to i tyle.
Zadanie wykonane, zmieniono reputację dynastii. Nawet do końca nie wiem, czy to coś daje. To wiecie co? Trzeba było się przejść do kolejnej jakiejś wioski. Gostowia. No dobra. To idziemy zobaczyć do Gostowi, czy oni też mają te strach na wróble. To też by było się zahaczyło, bo to w sumie jeżeli oni takie dobre rzeczy dają. Zobaczmy w sumie, ile ja mam miejsca w ekwipunku. No. Chociaż w sumie z drugiej strony muszę tym zwierzętom to jedzenie zanieść. Dobra, to zahaczymy o tą branicę i te tam miejscowości po drodze. Trzy. Jak zdążymy, zobaczymy, co nam strachy na wróble zaproponują w takim razie. Ciekawe, czy coś można e, ten ciekawego jeszcze takiego znaleźć. Jakiegoś potwora może w nocy, czy coś. No nic. Zaniesiemy tutaj jedzenie dla świniaków. No i co? I te będziemy próbować znaleźć dalej te strachy na wróble. Przy okazji zobaczę, czy coś jest na wyspie. Pyk, pyk, pyk. Hmm. Ogólnie z tego, co widzę, to mamy, tutaj sobie sprawdzam przy okazji, ten Halloween trwa przynajmniej tutaj w grze, to wydarzenie, czy cokolwiek z tymi strachami na wróble do trzeciego listopada, do godziny dziewiętnastej. Więc można coś, jeżeli ktoś dopiero teraz się zorientuje, zorientował tak jak ja, to jeszcze coś tam może sobie posprawdzać. Zobaczymy, co tam ciekawego się wydarzy. Dlatego no, fajnie jakby dodali w sumie te, e, jak to się nazywa, te strachy na wróble, bo takie jakiś dodatek do e, urozmaicenia wyglądu pola by byłby. Dobra, przy okazji zrzucę to, co mam przy sobie, czyli te a resztę tych e, przedmiotów. O, to wodę ktoś nabiera.
Co ja tutaj mam przy sobie? Mikstura kondycji, możliwości. Mikstura możliwości. A, ponowne rozdanie punktów. Nocnej wizji. Lepiej widzimy w nocy. Mikstura udźwigu. To spoko jest w sumie. No, może kondycji może... O, zaraz sobie wypijemy kondycję i będziemy biegać dłużej. Nasiona buraka, ciach, nasiona kapusty, ciach, nasiona, sadzonka śliwy, ciach, pasza dla zwierząt, ciach, o, kłodę jakąś tu przy sobie miałem. Sadzonki też można zostawić na razie, bo nie są mi do niczego potrzebne. E, tutaj grzyby mamy, gustowne buty, o, to można było sprzedać. W sumie jak gdzieś będziemy. Drewniany młotek, kilof, bukłak, bukłak zostawmy. Łuk refleksyjny, żelazna siekiera, żelazny młotek, o. A, to mogę te dwa młotki w takim razie zostawić, jak mamy taki. Zresztą i tak się jakoś tak mi się wydaje szybko psuje ten nawet żelazny. Ekwipunek, zarzućmy sobie go tam. Gdzie on jest? Żelazny młotek, dobra. Tutaj jeszcze tylko trzeba by było wynieść rzeczy. E, czy możemy puścić, bo ja bym sobie tutaj nabrał wody. Okej, ekstra. Dzięki. E, czy coś jeszcze trzeba by było zrzucić? No tych parę tam grzybów, co mam przy sobie, można zostawić. Mm, ciach, mm, wełniak, pieczone mięso sobie weźmiemy. Dobra. To tak o, ciach, mikstura. Gdzie on jest? Mikstura kondycji. Mniejsz, zmniejszenie zużycia kondycji. No i do baranicy lecimy. Zobaczyć. Czy jakoś to znacznie zmniejsza zużycie, to w sumie nie wiem. Hmm. Nie no, widać, że znacznie mniej się spada nam ta kondycja, więc spoko w sumie. Hop. No i zobaczymy przy okazji, czy jakieś tu misje dla nas mają kolejne. Muszę się rozglądać w takim razie teraz przy polach, czy gdzieś za tymi yy, strachami na wróble. O, jest tu jeden. Co masz? Mikstura sytości i siedemdziesiąt pięć monet. Przyda się, przyda. Jak najbardziej. Tutaj barany chodzą. O, tu są aż dwa.
Żelazne nożyce. Okej. Tutaj. Nasiona kapusty. trzydzieści pięć nasion. Jak najbardziej się przyda. A, co wy byście tutaj ludzie chcieli? Aha, tu miałem chyba chłopa jednego gdzieś znaleźć do pracy. I chyba weźmiemy kogoś do pracy w polu tym razem. Więc zapraszam. Tutaj nic. Zobaczmy a propos tej misji, co tutaj ktoś ma. Co ty byś chciał? Witam, mógłbym cię prosić o pomoc. Jestem, nie potrafię wytwarzać narzędzi. Czy mógłbyś przynieść mi siekierę? Mogę się tym zająć, ale jaką ty byś chciał siekierę? Jaką? Nieważne, nie jest powiedziane jaką. Nowa siekiera. Kamienna siekiera dwa razy. Aha, okej. No to nie ma problemu jak dla mnie. I co ja za to dostanę? Technologia produkcji dwieście punktów, więc mega dużo. Zobaczcie, ja do tej pory mam pięćset, a on mi za te dwie kamienne siekiery da sto dziewięćdziesiąt punktów, no to wow. Dobra. Wolne miejsce, dom. Masz. Ehm, co? No możesz iść chyba w sumie do warsztatu, do kuźni idź pracować, coś tam rób, kowal. Jaki ty masz poziom, o co chodzi? O produkcję dwa, więc spoko może być. Ja idę zrobić temu gościowi te dwie siekiery. Kamień, kamień. Chyba osiem kamienia trzeba będzie. I kłody? Czy coś takiego? Chociaż nie, kłody do kamienia, akurat kłody nie są potrzebne do siekiery. Bo ona służy do ścinania. Więc raczej nie powinna wymagać e, tego. O, tak jak mówiłem. Tylko że dziesięć patyków zamiast kłody. No i dwie kamienne siekiery mu rzucimy i będziemy mieli jedną trzecią tych punktów, co do tej pory się nam udało nabić. Dobra. No i zaglądaliśmy tu już. Hej, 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 panie, gdzie ty jesteś od tej siekiery, gościu? Trzymaj te dwie siekiery. Oto siekiery, które chciałeś. Eee, dziękuję bardzo. Znam kilka przepisów rzemieślniczych z dawnych czasów. Pokażę ci je. Dziękuję bardzo. Odblokowano nowy budynek. Kuźnia dwa. Nice. Ukończono zadanie. A tutaj jakie życzenie?
Greetings, stranger.
Mogę w czymś pomóc? W ciągu ostatnich nocy w pobliżu naszej wioski zauważono wiele niebezpiecznych zwierząt. Ludzie zaczynają się niepokoić. E, czy byłbyś skłonny usunąć dla nas część z nich? Jeśli to zrobisz, będziemy mieć dla ciebie trochę monet. Jasne. Jak się uda, to je ubiję. Jak nie, to trudno. Zobaczmy przy okazji, co oni tutaj chcą, żebym ubił. Nocne polowanie. Mam poczekać do wieczora, to się dowiem. Okej. Mm, trzy tutaj były. Chyba są tak jakby, chyba wychodzi na to, że trzy na wioskę? No tu jeden i dwa tam. Dobra. Lecimy do następnej wioski. Tym razem to będzie Borowo. Borowo Gostowia chyba zdążymy zahaczyć. Do Branicy raczej cofać się nie będę, bo zabraknie nam dnia raczej. Będzie też noc.
Ciekawi mnie w takim razie, czy coś jeszcze jest oprócz e, tych e, tutaj, jak żeśmy widzieli, strachów na wróble. A, skończyło nam się już to szybkie bieganie. Powolutku, powolutku. Zobaczymy. O, żubr. Nawet dwa, trzy. Trzy żubry. Nie ma co z nimi zadzierać. Fakt, że mam kuszę teraz już z żelaznymi bełtami, więc raczej nie są oni dla mnie jakimś dużym wyzwaniem, ale nie ma co ich zaczepiać, jak nie ma takiej potrzeby. No, przy okazji przetestujemy nocną wizję jeszcze raz. Zobaczymy, jak to nas na nagraniu będzie wyglądać. Czy będzie dalej ciemno jak w jaskini. Jeżeli tu też będą trzy mm, strachy na wróble, to wychodzi na to, że każda wioska dostała po trzy. Znaczy zobaczymy jeszcze tą dużą wioskę, to będziemy wtedy wiedzieć już na pewno. Ale poszukajmy. Dobra. O, widzę już tutaj jednego. Co nam da? Żelazna siekiera i sadzonka wiśni. No, takie wam powiem, że bardzo dobre są te zrzuty. Hmm, tutaj? Nie, nie widzę. Nad wodą gdzieś nie siedzi. Stos desek mi się podoba, fajnie wygląda, takie zrobione jest. Dobra, ten jeden to żeśmy tam go zahaczyli. Tutaj się gdzieś nie chowa? To wychodziło, że jeden obok drugiego prawie, że jest, ale może i tak by było. Hmm. Oni tu pola nie mają, więc na polach ich raczej nie będzie. O, tu jest drugi. Co ten da nam? Ruda żelaza, żelazna włócznia, sadzonka jabłoni. No, też bardzo dobre rzeczy. Może ta ruda żelaza niekoniecznie, ale ta sadzonka jabłoni. <laughs> Wyjdzie na to, że nie będę musiał kupować. Dobra, ten jest tam. Wypadało, żeby tu gdzieś jeszcze jeden siedział. Hmm. Może jednak to nie jest za każdym razem po tyle samo. Albo gdzieś się po prostu trochę lepiej ukrył, już go znaleźć nie mogę. No to by wypadało, żeby gdzieś w tym miejscu jeszcze jeden był. Strach na wróble. Ale go nie widzę. Nie no, na dachu raczej nie siedzi. To jest tamten.
To jest ten drugi. Tu gdzieś? Hmm. Dobra, nie ma co przedłużać. Lecimy do tej drugiej wioski. I zobaczymy, czy tam są trzy lub więcej. Sobie wodą przejdziemy. Poczekam do późnej nocy. Zobaczymy, czy coś nas spotka na przykład nocą. Wilkołak na przykład. To byłoby śmieszne. Znaczy tak długo, jakby mnie nie zatłukł. Nic. Jeszcze zostaje nam do zobaczenia właśnie ta wioska tutaj. I w sumie będę wracał, bo teraz biegać gdzieś na te dalsze wioski to bez sensu, bo jest to dosyć spora odległość. A i tak nie wiem, czy mnie zaraz nie przeciąży. No nie, no tak zaraz to może nie. W zależności od tego, co tutaj znajdę na wiosce. Hmm, zobaczmy. No ale jakby co, jeszcze mamy jutro dzień, yy, więc ja mam dzisiaj, w sumie u mnie jest pierwszy dzisiaj, więc o, a propos, yy, więc jeszcze jakby co, to będę jutro ich szukał. Jeżeli jest tu coś jeszcze yy, ciekawego do zobaczenia, jakieś wydarzenie czy coś. Dobra. Na polu jakieś stoją? O, jest jeden, dwa, trzy. Nie, dobra, widzę, że jest ich już więcej. Czyli to nie różnie widzę są. Workowaty kapelusz. O, ciekawe. Czy to jest jakiś specjalny kapelusz? A nie, takiego. Myślałem, że coś ala wiecie, <laughs> worek na głowie. A strach na wróble. Tutaj wysokie buty ziarno pszenicy. A przy okazji będę mógł od razu tutaj w wiosce sprzedać, jak nie zdążą pójść spać. To trochę mi się kasy zwróci. Mikstura temperatury i kamuflażu. O, to takie nic specjalnego akurat. Dobra, od tamtej strony zajdziemy. Mogłem tam podejść też wyżej i zobaczyć, czy przypadkiem nie ma. Hmm. Wszyscy to już do chaty się rozeszli? Jest tak pusto. O, widocznie tak. Do chałupy wszyscy poszli. Hmm, pusto, pusto. Były cztery, ale widzę głównie na tym, na... Wchodzi na to, że są na polu. Ej, dobra, o nie, ty nie handlujesz. Chciałem coś sprzedać.
Przedmioty od przeklętych tych <laughs> yy, strachów na wróble. Jeszcze tak patrzę, czy czegoś nie ma. Hmm. Chyba nie. Czemu oni wszyscy siedzą w chacie? Tak dosyć wcześnie bym nawet powiedział. To co, handalek? Postaram się to sprzedać po prostu. Gustowne buty, proszę bardzo. Mm, workowaty kapelusz. Wysokie buty też mogę sprzedać. O, cztery tysiące ma ponad. Sporo. Miedziana strzała to może nie. Żelazna siekiera to oczywiście sobie zostawiam. Bełt, nożyce zostawię, bo to się przyda później chociażby. Mikstura kamuflażu to i tak nie korzystam. Mikstura możliwości to raczej nie będę resetował sobie umiejętności. Wizję wypijemy. Mniejsza, a, mniejsze zużycie żywności. A, to nie jest dla mnie jakieś takie potrzebne. Temperatury również nie. Udźwigu zostawiam. Leczenia też zostawiam. Co tutaj mam dalej? Kamienie, drewniana fiolka. Aha, to to co wypiliśmy. To sprzedam, to nie jest mi jakoś tam potrzebne. Kurczę, jedna ruda żelaza aż tyle kosztuje? trzydzieści dwa? No całkiem sporo. Nasiona cebuli, kapusty to ok, to się przyda, przyda, przyda. Gliniany dzban mogę sprzedać. No i co? No to chyba wszystko, tak? Co mogłem, to sprzedałem. Pochodnie sobie zostawiam. Tu majtki i tak dalej też. Ok. Aha, czy coś ja chcę od ciebie? Nie, ja od ciebie raczej nic nie chcę. Nie potrzebuję niczego. Zwłaszcza, że nie specjalnie mnie stać, ale lepiej, żebym trochę kasy przy sobie trzymał. Dobra, wypijmy sobie teraz tą miksturę, zobaczymy jak ona działa. Mikstura nocnej wizji. O, tak podniosło nam kontrast i jasność. Radne wiadro. Dobra. Yy, czy oni mają tu świnie? Nie, bo oni mają tu krowy chyba, tak? Tak, oni tu krowy mają. Ile krowa kosztuje duża? trzy tysiące sześćset dla mnie. Okej. Może trochę za szybko użyłem tej umiejętności. Dosyć szybko schodzi. Już tak naprawdę nie ma takiej całkowitej ciemności, żeby było warto to używać. No dobra. Chociaż nie, no teraz dosyć mocno widzę zapadać zaczął zmrok. Gostowia, tu znaczki i tak dalej. Hmm. Czy jest gdzieś coś blisko? No nie, no Hornica za daleko i tak dalej. To Denica byliśmy. Tutki i Branica nie byliśmy. W Rolnicy w sumie też nie szukałem tych... Hmm, jak to się nazywa? No, strachów na wróble. No dobra, to w sumie przejdziemy się. Może coś nas spotka niezwykłego. Chociaż nie sądzę.
Dobra, zaraz będzie tak, że skończy nam się ten widok w, e, wi-, widoczność, czy nie wiem, nocna wizja. I będzie ciemno, więc ja się jeszcze tutaj trochę pokręcę w celach takich, żeby, no nie wiem, coś na mnie wyskoczyło, czy coś, jeżeli faktycznie jest możliwość wystąpienia takiego zdarzenia. I jeżeli coś takiego wystąpi, no to zaraz to będzie w tym momencie, a jeżeli nie, to będzie chyba w takim razie e, nasze pożegnanie i koniec tego odcinka. Ja jeszcze się doinformuję, czy można na coś mimo wszystko trafić i zobaczyć jakieś potworki. Tak więc albo jest teraz cięcie, albo to jest koniec odcinka. Tak więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Siemaneczko.